Cześć szanowni. Czy Black Belt to specjalista do spraw Six Sigma? I jak rozważnie wybierać szkolenia w zakresie Lean Six Sigma albo Six Sigma? No, odpowiedź można już od razu dostarczyć. Jest to taka sama różnica jak pomiędzy serkiem czekoladowym a serkiem o smaku czekoladowym. Tak poważniej, szanowni, temat wiecznie żywy i na czasie. Wiele osób pyta mi się często, jaką firmę szkoleniową w zakresie Six Sigma mógłbym polecić. Oczywiście nie mogę odpowiedzieć na takie pytanie, ale dam kilka wskazówek pod rozwagę. Po przeglądzie kilkunastu prowajderów takich szkoleń w naszym kraju, a niestety rynek ten jest bardzo zdywersyfikowany i nie jest to korzystne, narzuciło mi się pierwsze uogólnienie. Po pierwsze, jeśli nie ma w tytule szkolenia słów Six Sigma, to może to być dla Ciebie pierwsze ostrzeżenie. Samo użycie słowa Black Belt nie gwarantuje, że zakres szkolenia obejmuje metodykę Six Sigma. Zaskakujące, prawda? Otóż Black Belt, czy czarny pas, jest nazwą, która jednoznacznie kojarzy mi się z Six Sigmą i nie tylko mi. I jest to wykorzystywane marketingowo. Niejako zakładamy sobie w głowie, że na pewno Black Belt oznacza kogoś przeszkolonego w metodyce Six Sigma. I dla przykładu, po dokonaniu wglądu w agendę szkolenia jednego ze szkoleń proponowanych, okazało się, że nie ma tam D M A I Q, a jedynie P D C A. I autorsko dobrane zagadnienia związane z zarządzaniem, zarządzaniem projektami, czy ogólnie rozumianym zarządzaniem poprzez cele, K P I i tak dalej, mogłem tam znaleźć. Oczywiście nie mam nic przeciwko szkoleniom autorskim, ale zobaczcie, gdzie cofnięto się z przekazem, jeśli chodzi o sam rozwój metodyk doskonalenia. No pewnie gdzieś tu, do korzeni T Q M-u, które P D C A powinienem wybrać? To z lat trzydziestych ubiegłego wieku, pięćdziesiątych, a może P D S A?
No właśnie. Jeśli tak, to z automatu pojawia się pytanie, a właściwie już wątpliwość o aktualność takiej wiedzy. Za co przecież chcesz zapłacić? Kolejna kwestia. Six Sigma ma swoją strukturę i dzięki temu zdyscyplinowaniu możemy osiągać efektywne rezultaty. Naprawdę namawiam do bycia ortodoksyjnym, jeśli chodzi o utrzymywanie zasad tego podejścia w życiu. Na innowacje, na zmiany, na kustomizację przyjdzie pora, ale nie na początek. Jak to się więc dzieje, że na szkoleniach Green Belt nie pojawia się żaden certyfikowany Black Belt? W zamian za to są osoby z tak zwanym wieloletnim stażem szkoleniowym, a content statystyczny pokazuje osoba ze środowiska akademickiego. I podobnie nie mam tutaj pretensji, że takie osoby się pojawiają, ale musimy naprawdę znać ich doświadczenie, jeśli chodzi o Six Sigma. Podobnie na szkoleniach Black Belt nie ma certyfikowanego Master Black Belta, aby zapewnić odpowiedni coaching czy mentoring kandydatów. Uczulam na aspekty jakościowe takich szkoleń. Podsumowując, zwróć uwagę na nazwę szkolenia. Agenda szkolenia musi zawierać D M A I C. Trenerzy z odpowiednim Six Sigma curriculum. Zachęcam do czytania książek w tym zakresie. Powodzenia w usprawnianiu świata. Cześć.